Epickie!
Witam was w pierwszym odcinku
Gdzie wyście są?
Baby like rock, baby like rock, rock.
Gówna Głównego. A dzisiaj gramy w jakąś grę na internecie.
Ninjago!
A oto moi koledzy Pięki, Zawala i tego ostatniego nie.
Dzień dobry!
Derpsona nie, tego nie znam! Mr. Derpson.
Ja używam mocy Lego Ninjago, jestem magicznym zombie.
Na pewno będziesz tego używać jako zombie, nie?
Link do gry będziecie mieli w opisie.
You are fucking genius!
Ej, ale jako zombie to działa! Możesz po prostu kliknąć i zacząć się kręcić. Kurde, gdzie wyście są?
No, przy Big Brainie.
Wy wiecie, że to się nagrywa?
Mózg! Chcę znaleźć mózga, bo mi zabrakło.
No to zgadnij, gdzie on się znajduje.
Mózg!
Ej, łap!
Ninjago!
Ej, łap!
Zawala? A w mordę ci ktoś kiedyś strzelił? Uwaga, biegną zombie!
Gdzie?
Szybko, szybko zgaszam światło. Nie, dostałem kamieniem w mordę.
Bieg!
Albo czymś innym, nie wiem.
Gdzie wy na mapie jesteście? Prawo, lewo, góra, dół, lewo, prawo, dół, dół, lewo, prawo, góra, dół.
Pięki, napraw mikro!
Ja nie wiem, czy wy wiecie, ale to się naprawdę nagrywa.
Wal mnie to.
Ale mam... No, widzicie, że u mnie się to nie nagrywa?
Potem będzie komentarze. Aha, to gang Albania.
No potem będzie komentarze.
Zawala dalej na Ninjago po podwórku biega.
Nie bój się, będą komentarze tacy młodzi, a już śpią. Ninjago!
Ale ty nie masz subów, więc kto ci ma pisać komentarze?
Ja mam 21.
Mama?
Nie wiecie, ja mam.
To ja nie mam, ja nie mam, ja nie mam!
Uwaga, znowu do ciebie Zawala.
Który to powiedział? Daj kamienia!
Ninjago!
Speed me like rock, baby, like rock, rock, rock.
Ninjago!
Przez co ty mnie zdjąłeś?
Przez kamienia.
Be like rock. Jedz tę mózgę, mam tu w dupie. You speed me like rock, like
Ninjago!
Niam, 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 niam.
rock.
Piękny, dawaj!
Poza to nie mózg, okej.
Jedzcie sobie.
Niam, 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 niam.
Jedzcie, jedzcie i pijcie to wszystko, co ja dałem.
Pycha, pycha! Ninja...
I zabiłem ich.
Ale zjedliśmy mózga.
Nie, nie zjedliście jeszcze.
Nie zjedliśmy,
Wy go tylko posmakowaliście.
my tylko zrobiliśmy szybkę.
Tylko taki mały dziabek.
Tego mózga pracowała Magda Gessler, ja chcę więcej.
Wjeżdżam, wjeżdżam. Nie wjeżdżałem, byłam, nie wjeżdżamy.
Tylko parę zębów zostało.
Tu.
Gdzie to jest? My chcemy więcej w naszej piosence, my chcemy więcej.
Uwaga, za oknem! Dub, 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 dub.
Jesteśmy nie na żarci, my chcemy więcej.
To jest napad, dawaj.
O,
To głupie było, tak się przyznam.
Kury.
Ej, do mnie granatami rzuca.
Ninjago!
O Jezus, się przestraszyłem.
Ninjago!
Ninja Power.
O, o. Tam są.
Ciekawe, co oni pomyślą, ile my mamy punktów IQ.
Taci młodzi, a już
4 może, 3.
-2.
Ja mam 58.
A ja nigdy sobie nie mierzyłem.
Ja też nie.
<laughs>
Halo?
U mnie lekarze tego nie stwierdzili.
Mhm.
Chciałem tyle. Wiesz co, ej, ja mam wynik.
Halo?
Halo, dzień dobry.
125 centymetrów.
Towarzysz tu się nagrywa. Uwaga,
O, zombie!
to!
Sorry, ale mi coś internet przerwało.
Spoko, my tu robimy szarża!
O nie, źli ludzie,
Gracie?
Jak kamieniami do nas rzuca.
rzuciłem kamień.
Sam się zabił w ogóle.
Co? A, dalej w to gracie?
Tak.
Myślisz, że co robimy całe
To ja dołączę.
You speed me
życie?
Co ja nagrywanie?
like
Ja sprawdzę, jak to wygląda.
Tutaj jeden z tych nubów, które nie mają subów, nagrywa.
Ja mam 21.
Nie masz subów.
Jeszcze z moich niemieckich let's playów może zrozumiem polski.
Ale od matki się nie liczą.
Ale od matki, księdza i wujka się nie liczą.
Nie.
I od taty, jeśli go ma.
Tu leży!
Moje suby zdobyłem na niemieckich let's playach.
Jezu, teraz sam. Ty też masz od nich, więc się nie
Kurde, u mnie się strasznie cicho nagrały wasze głosy. Ja już tego nie będę nagrywał, bo to jest bez sensu. Ja normalnie jestem głośny, a was słychać jak...
Nie. O, tu jest! Ty, Kilszot, ty dostałeś tylko jednego strzała. Ile ty masz hapsa?
500.
O,
Jej, kurde, Survivors Win.
wina słowa.
<clears throat>
Manta przyciągnie mnie tam, po prawej.
Nie mogę.
Bo jak nie, to ja wychodzę z tej gry.
Survivors Win. Czuję się taki niegrzeczny.
No ale niestety zawala teraz, póki nie ma Piagio, są składy równe, ale gdyby wtedy będą składy nierówne. Jak oni se znajdą kogoś do gry, to będą grać, więc...
Ale ja chcę być u nich.
Nie będziesz u nich!
No to ja z tobą nie gram już.
To nie graj!
No to nie będę.
To zakładamy nowy serwer, je, Ninjago!
<laughs> No ale nawet gdyby nie mogę cię teraz zmienić.
Marnuję amunicję, to jest świetne.
O, mózg jest gdzie indziej.
No właśnie.
O, gdzie ten mózg?
A gdzie jest? No właśnie.
O, tam jest, okej.
Ja jestem przy nim.
Jak oni już nam jedzą mózga, to ja ich zjem.
Ej, to jest teraz takie miejsce nie fair. Bo my musimy teraz o wiele dalej iść niż oni.
O, przecież to jest zaraz obok waszej bazy.
Kurde, ale Kilszot ma tam, bo tam jest mała przestrzeń, więc Kilszot ma zwycięstwo.
Ej, gościu, ale jakie jaja, patrz na to.
Ej, gdzie to jest?
Ej, wyłącz latarkę, nie będą nas widzieć.
Oni mają noktowizor.
Nie.
Ej, a w co wy gracie? Ej, kto jest survivalami?
W obrońcy nie.
Gang Albanii.
A jest ślepy jest survivorem.
Pięki, ty się patrzysz w jedną stronę, ja w drugą.
Ej, kto jest survivalem?
I reszta.
Everybody do the flap.
No ja jestem z wami, piękki, halo, przyjaciele!
Cześć, Piagio.
No, sam się zabiłem.
Brat kradziej.
Everybody do the flap.
Ej, wyłączajcie światło, bo oni nie mają noktowizorów.
Oni mają noktowizory.
Jak ty, Piagio, jesteś u nich? Zaraz cię stamtąd zdezintegruję.
No to ale mi to nie przeszkadza. Uwaga, idzie.
A, zjecie.
O nie! Danonek mnie zjadł. Uważaj, bo będzie mieć zdrowe kości.
O panie, dostałem grenade'a na mordę, aż mi zlagowało.
Nie! Jakimś cudem go zabiłem.
Bo ten granat jakimś cudem odbił się od okna.
No normalnie. Nigdy nie widziałeś się odbijającego granata?
Ale nie od okna.
No, to...
Może, okno nie jest aż takie dobre.
Łap kamienia!
No nie, no coś ty zrobił. No. Światło się zostawia wyłączone, bo zombie nie lubią, jak jest jasno. Znaczy jak jest ciemno.
Chodź do mojego noktowizorów, on tam jest, ten wieśniok.
Bum, bum, bum. Jukilet zawala.
Ninjago!
Ja dzisiaj gram w stylu ninja.
Marnuję właśnie bez potrzeby amunicji, ale okej. To dobry znak. To znaczy, że nie jestem chory umysłowo.
Czekaj, zawala, to trzeba zrobić na ninja.
A gdzie to się idzie? Tak w ogóle, bo...
Tam ją, tam są.
Ale to się idzie daleko, daleko do krainy Fiony, Shreka i osioła.
Osioła, tak?
No, chyba nie...
Czekaj.
Nie wiem.
To się nie mówi osła, to się mówi osioła. Poprawność polityczno-gramatyczna.
Uciekaj, zawala, oni do mnie strzelają.
Ała, no nie mogę przy...
Nie wiedziałem, że jest taka poprawność.
Do, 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 do.
Prawie sam się zabiłem, gratuluję.
Ja nie wiem, jak się głos nagrywa, ale niech będzie. Ej, jak nazwiemy to?
Rude chusto.
Do, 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 do.
Ej, jak mam nazwać odcinek?
Trzech porypów na marihuanie gra w Minecrafta.
Ale to nie jest Minecraft.
Gra w minę Zombiecrafta.
O, w Minę Zombie Crafta to jest tak genialna, genitalna nazwa, super.
Wymyśliłeś nowe pojęcie, genitalna nazwa.
Nie, genitalne to było.
Zapiszmy w słowniku, niech w przedszkolu się o niej uczą.
Zostałeś kamieniem, jak ty przeżyłeś?
Zakamieniowali mnie.
On ma moc bezdomnego, przeżywa kamień.
To jest tak.
Nie bij mnie!
Chodź, bo cię ukamieniuję.
Jak to było?
Ja tu domu szukam!
Straż i złodziej, symulator ukamieniowania.
Po prostu ninja na banana.
Ja nie
Bum, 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 bum.
Ja tu domu szukam!
Kurde, ammo, ammo.
Pomyliłem miejsca, proszę pana, proszę pana, ja...
Bum, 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 bum.
Dzięki ciszej.
Ja mam mikrofon tuż przy mordzie, to się dziwisz.
No to go odsuń.
Ja też to chyba
Nie mogę, jest przypasowany do słuchawek.
To odsuń słuchawki.
Zostało mi 43 helta.
Teraz lepiej nic nie słyszę, więc nic nie słyszę.
Kamień mi zabrał tyle co nic.
Ej, tak, Pięki, tak można blokować drzwi.
Every day I'm shuffling, pum, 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 shuffling, pum, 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 shuffle. O nie, tam idzie
Hapaj granat.
No
bezdomny.
tak nie wolno.
Pięki, blokuj drzwi.
Nie mogę, zostałem ukamieniowany.
<laughs> Straż i złodziej, symulator ukamieniowania.
Znowu sam się zabiłem.
Ej, ale teraz to jest Monte, serki Monte. One są z kamienia, można nimi ukamieniować.
Ja blokuję drzwi, nikt nie wejdzie.
Proszę go umontować.
Every day I'm using frag.
Every day I using aimbot.
Właśnie, fajny by był aimbot do tej gry.
Jest!
Jakby działał.
No, to będę.
Nakierowywuje kursor na kamienia przeciwnika.
Tak. I możesz go zniszczyć w powietrzu.
Impreza!
Ninjago!
Wygraliśmy! GG!
No GG, mieliście przewagę.
Ninjago!
A o co chodzi z tym skrótem GG?
Ninjago! Ej, dobra, to ja idę do was, Zawala.
Chyba cię powaliło.
Czemu?
Dajcie mnie do ich.
Nie!
Dajcie mnie do Zawali.
Nie!